Przede wszystkim proszę się przedstawić.
Jan Wróbel z Roszkowa.
Dobrze. Panie Janie, jest pan jednym z tutaj nestorów, jeżeli chodzi o e, zdobienie jajek, przynajmniej na tym konkursie.
To znaczy palm.
Wyróż...
Ja tylko, tylko w palmach.
Palm, przepraszam, okej, dobrze, ale to jest konkurs, który e, i pisanki, i palmy.
Tak, tak.
Tak. Proszę powiedzieć, jak pan kultywuje tą tradycję, jak się udało przez tyle lat e, to zachować dla potomnych, bo rozumiem, że też pan przekazuje, już było nawet tutaj na wręczeniu pokazane, człowiek młodego pokolenia.
Tak. Po prostu no, nauczyła mnie tego, można powiedzieć, babcia, bo y, mój ojciec pochodzi z takich stron, gdzie tam z trzciny robili te palmy, a u nas się robi z wikliny. Y, to są takie wyjątkowo roszkowskie palmy. I y, później już tata też się nauczył to robić i on mi to robił te palmy, jak byłem taki mały. Y, no i później był brat dziesięć lat młodszy ode mnie, to ja mu już robiłem, nie? Y, później no, już był syn mój, to też robiłem i teraz mam tak, y, później miałem, mam czterech wnuków, no dwóch już, jeden dwadzieścia lat, jeden szesnaście, czyli już nie biorę udziału, ale jednego jeszcze mam y, osiem lat i dziewięć, co też zdobyli nagrody w tej chwili.
Okej.
No i tak się to ciągnie, nie? Tak to robię, tamte palmy.
Okay. Na czym polega to zdobienie? Jeżeli jest taka, czy jest jakaś taka specjalna technika, która jest spod pana ręki?
To znaczy tak, to y, wycina się tą wiklinę, to muszą być y, takie proste y, te, te pręty, jakby to nazwać. Y, nie może tam być tych odgałęzień. Naprawdę trzeba się naszukać, żeby to znaleźć.
Mhm.
Nie jest to takie proste, żeby takiego znaleźć rodzynka. No i to zwi-, zwija się po prostu w taki gdzieś piętnaście szesnaście sztuk. Robi się taki i się to wiąże tam co powiedzmy piętnaście centymetrów, też wikliną.
Okej.
Wszystko to musi być bez użycia jakichś tam gwoździ, drutów i wszystkiego. Później tą robi się tak zwaną głownię, więc to te już najcieńsze te rozdziela się na połowę, zawija się w taki obłąk, jakby to można powiedzieć, i to się też związuje już takimi y, tymi witkami cieńszymi.
Okej.
Y, I wtedy już to jest gotowa ta konstrukcja, można powiedzieć. Wtedy tak do środka się daje krzyż, jeszcze taki, też się go tutaj na tych stykach obowiązuje tym, tymi witkami wszędzie, żeby to trzymało się kupy.
Aha.
I później się ob, już się to stroi tujami, tymi końcówkami z tui.
Aha, aha.
Też się to oplata, no tu już trzeba użyć nici, no bo nie ma takiej cienkiej jakiejś możliwości, żeby to tam umocować, żeby się nie wyleciało z tego. No i później jeszcze daje się bazie kilka sztuk. No i to jest taka podstawowa palma, którą mnie nauczono. No tutaj jeszcze tak, żeby jakoś tam lepsze miejsca były, zdobi się to jeszcze ręcznie wykonami, wykonanymi kwiatkami, takimi jakimiś różnymi kolorowymi z bibuły. To też to jest pracowite, ale to już się zajmuje moja córka i tam i żona. No i to jest cała procedura tej palmy.
Tajemnica. Ile czasu pan poświęca na jedną palmę? Jak dużo palm pan e, robi w trakcie takiego sezonu przedświątecznego?
To znaczy tak, już teraz mniej, no bo już mam siedemdziesiąt pięć lat, więc już ręka trochę ta prawa mi odmawia posłuszeństwa, a jednak to trzeba siły, żeby to upinać, żeby się to nie rozleciało.
Aha.
Kiedyś robiłem gdzieś około może dziesięć dwanaście sztuk, a może i więcej, były takie, były takie lata.
Mhm.
No w tym roku zrobiłem, żeby nie dwie, sześć.
Okej.
Sześć zrobiłem.
Czy one zostają w Roszkowie, czy gdzieś trafiają? Może daleko?
To znaczy nie, one tu zostają, te, te zostają w muzeum.
Aha, w muzeum.
No a oczywiście my też mamy w domu, to się później tak jeszcze, tą palmę teraz się święci, święciło się dzisiaj.
Mhm. Oczywiście dzisiaj.
W Wielką Sobotę odcina się tą głownię od tej palmy, dzieli się, to zależy jaka jest długa ta, ten, ten trzon cały, na trzy, tak przeważnie na trzy części się to przecina piłą, piłką, no.
Aha. Mhm. O. Aha.
I później się to opala, jak jest ten święcenie ognia jest, no to to się opala.
Tak. Aha.
Później robi się z tego krzyżyki i w dni krzyżowe sadzi się je na polu, żeby był lepszy urodzaj, jakieś nie było gradobicia i innych rzeczy.
Mhm.
Taka jest tradycja. Tak, ja przyjdę zaraz.
Tak, rzeczywiście jakby możemy, tak.
No.
To tylko jeszcze takie dopytanie, czy jest, czy zna pan osoby takie zaawansowane w zdobieniu palm jak pan? Niekoniecznie w Roszkowie, tylko w okolicy.
To znaczy tak, te palmy robi się tylko w Roszkowie z wikliny. Już w sąsiednich wioskach już robią inne, nie? Już tam z trzciny, czy też z wikliny, ale już tam jest domieszka trzciny i takich, no to jest taka roszkowska typowa palma.
Dobrze, ale to czy w ogóle z otoczenia, z gminy, z powiatu, kojarzy pan twórców palm tak zaawansowanych jak pan?
To zna-, znaczy tak, to znaczy u nas też każdy robi, ale to tak dla swoich dzieci, dla swoich wnuków, to tam tą jedną czy dwie, zależy ile tam w domu ma tego, tych, tych chłopczyków tam jest, nie?
A to jest jeden z tych panów, którzy też tworzą te palmy.
To jest tak, to jest mój wnuczek, który mieszka ze mną razem.
Okej, jak masz na imię? Dobrze, i powiedz, nauczyłeś się już od upy, od dziadka y, tworzenia palm? Trochę. Trudne to jest? Dobra, bardzo dziękuję.
Trudne, nie? Ale pomaga już też, bo no trzeba go, to co umią, to już ich też, żeby robili.
Aha.
Albo mi przytrzymają, bo czasami tej trzeciej ręki brakuje i <laughs> no jakoś trzeba ich ciągać.
Aha.
No.
I rzeczywiście jest możliwość... Dziękuję bardzo.